Będziemy czytać w Ewangelii Niedzielnej: nie możecie służyć Bogu i mamonie. I to słowo dotyka mojej kieszeni, mojego portfela, mojej karty kredytowej. Okazuje się, że dla Jezusa nie ma tematu tabu, że On dotyka rzeczywiście wszystkich przestrzeni mojego życia. Tak naprawdę chodzi Mu o mnie, o moje serce, o moje życie, ale właśnie dlatego, że chodzi Mu o moje serce, o całego mnie, to dotyka także moich wydatków, moich pieniędzy i pyta mnie o to, jak nimi gospodaruję. Bo właśnie także przez to, jak gospodaruję pieniędzmi, objawia się to, co się znajduje w moim sercu. Więc nie możecie służyć Bogu i mamonie. Jezus mówi w tym słowie o niegodziwej, niegodziwej mamonie. I myślę, że to jest taka, takie słowo, które nam pokazuje, że jest pokusa pieniędzy, jest pokusa bogactwa i że ona jest aktualna dla każdego z nas. Warto, słuchając tego słowa o, o wierności Bogu, w, w posługiwaniu się pieniędzmi, zapytać siebie samego, na ile ta pokusa jest silna we mnie, na ile ją odczuwam, na ile w ogóle jej, jej ulegam. Nie? Bogactwo jest pokusą, jest ogromną pokusą. Zresztą w ten sposób także był Chrystus kuszony. Na, na, na górze zły pokazał mu właśnie wszelkie bogactwa świata i zaoferował Chrystusowi, powiedział: będą twoje, jeśli się pokłonisz przede mną, jeśli będziesz mi służył. I to jest druga myśl. I trzecia, trzecia zachęta, żeby właśnie w, w tym czasie, wysłuchawszy tego słowa, w tą niedzielę, jakby włączyć w swoją modlitwę temat pieniędzy, włączyć w swoją modlitwę to, temat tego, jak, jak gospodaruję pieniędzmi, na co je wydaję, czy rzeczywiście poprzez to, jak wydaję pieniądze i na co je wydaję, służę Bogu, czy służę tylko swoim kaprysom, swojemu egoizmowi.